W wojnie polsko-niemieckiej rozpoczętej pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku stolica Polski miała wyjątkowe znaczenie wojskowe. Połączenie głównych rzek kraju, węzeł dróg i co najważniejsze centrum polityczne i administracyjne sprawiło, że jak najszybsze zajęcie miasta było dla Niemców zadaniem nadrzędnym. Potężne pancerne uderzenie wyprowadzone z terenów Śląska przełamało polskie pozycje i już ósmego września pierwsze niemieckie czołgi pojawiły się pod Warszawą. Rozpoczynały się trwające blisko trzy tygodnie zmagania o polską stolicę. Bitwa graniczna. Opóźnianie przeciwnika na przedpolu, po czym wycofywanie się na linię wielkich rzek oraz trwałość granicy południowej. Tak w bardzo ogólny sposób przedstawiał się plan polskiej obrony przed niemiecką agresją we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Niemieckim zamysłem zaś było zbieżne uderzenie klinami pancernymi z północy oraz najsilniejsze z terenów Śląska w kierunku na Warszawę, błyskawiczne przełamanie polskich pozycji i tym samym odcięcie większości sił Wojska Polskiego na zachód od linii Narwi i Wisły. W całym tym zamyśle kluczowe znaczenie miała stolica Polski. Poczynając od połączenia głównych rzek, na których opierać się miała polska obrona, oraz węzłów kolejowych i drogowych, poprzez wszelkie urządzenia zapewniające kontrolę nad całym obszarem, a kończąc na tym, iż Warszawa była centrum politycznym i administracyjnym, będąc zarazem największą aglomeracją w kraju. Dla Niemców zatem Warszawa była swego rodzaju kluczem do opanowania całego kraju i jej możliwie szybkie zajęcie było zadaniem nadrzędnym. Miasto w pierwszych chwilach wojny nie było do obrony przygotowane. Osłonę powietrzną stolicy zapewniały oddziały obrony przeciwlotniczej oraz brygada pościgowa, która aktywnie działała tylko do szóstego września. Błyskawiczne tempo posuwania się wojsk niemieckich oraz dramatyczne meldunki znad granicy zmusiły polskie dowództwo do utworzenia trzeciego września dowództwa obrony Warszawy na czele z generałem Walerianem Czumą. W pierwszej chwili do dyspozycji obrońców przeznaczone było zaledwie sześć batalionów piechoty i obrony przeciwlotniczej oraz niepełne dwa dywizjony artylerii. Szybko jednak organizowano kolejne oddziały oraz włączano do obrony wiele formacji, które nie zdążyły na czas w swój rejon koncentracji. W pierwszym rozkazie obrona Warszawy opierać się miała na czterech głównych odcinkach, to jest Mokotów, Ochota, Wola i Marymont. Pomimo szczupłości sił nakazano również organizowanie kolejnych linii obrony. Siły w stolicy jednak szybko rosły, gdyż organizowano oddziały z nadwyżek mobilizacyjnych oraz włączono do pomocy przy fortyfikowaniu i utrzymaniu porządku ludność cywilną. Chaos i zamieszanie na froncie i głównych kierunkach działań Warszawie właściwie sprzyjały, gdyż z dnia na dzień włączano do jej obrony kolejne oddziały, które znajdowały się w pobliżu, a następnie te, które cofały się znad granicy. Do czasu podejścia pierwszych niemieckich oddziałów na przedpola miasta zdołano zorganizować obronę w sile siedemnastu batalionów piechoty wspartych sześćdziesięcioma czterema działami oraz trzydziestoma sześcioma czołgami, obsadzając tym samym również prawobrzeżną część miasta, a nawet wysyłając dalekie zmotoryzowane patrole.
Dowództwo lewobrzeżnej obrony miasta powierzono pułkownikowi Marianowi Porwitowi, prawobrzeżnej zaś od dziesiątego września pułkownikowi Julianowi Janowskiemu. Już ósmego września do dowództwa obrony Warszawy dotarły wieści o zajęciu przez Niemców Grójca oraz skierowaniu czołgów w stronę przepraw na Wiśle pod Otwockiem. W niedługim czasie potem dalekie patrole nadsyłały meldunki o pojawieniu się Niemców w Nadarzynie, Pruszkowie, Piasecznie oraz pod Raszynem i w Błoniu. Wieczorem tego dnia pierwszy niemiecki wypad pancerny wszedł w kontakt ogniowy z polskimi stanowiskami obronnymi w okolicach Okęcia i po krótkiej walce wycofał się na pozycje wyjściowe. W pierwszym rzucie do natarcia na Warszawę ruszyły oddziały niemieckiej czwartej Dywizji Pancernej generała Reinhardta. Tego dnia, oprócz ciągłych nalotów, rozpoczęto również ostrzeliwanie artyleryjskie miasta oraz podciąganie jednostek do wykonania szturmu. Następnego dnia o świcie rusza niemieckie natarcie skierowane na dwa główne kierunki – Wolę i Ochotę. Po przygotowaniu artyleryjskim do uderzenia ruszają czołgi oraz piechota zmotoryzowana. W niektórych miejscach pierwsza linia zostaje zdobyta, a polskie oddziały wycofują się do zabudowań oraz na utworzone wcześniej barykady. Na oś niemieckiego natarcia zostaje położony ogień polskiej artylerii. Niemiecka piechota oraz czołgi w kilku punktach przenikają w głąb zabudowań, jednak ostatecznie ogień działek przeciwpancernych oraz artylerii i lokalne kontrataki wypychają Niemców z zajętych pozycji. Na kierunku Ochoty Niemcy próbują jeszcze uderzenia na wysunięty odcinek obrony na Mokotowie, jednak ich natarcie zostaje odparte. Następnego dnia oddziały czwartej Dywizji Pancernej wykonują silne natarcie na osi ulicy Puławskiej, uderzając bezpośrednio na Mokotów, jednak nie przynosi ono rezultatu. Następnie ponawiają atak na Ochotę i Wolę, gdzie również w większości zostają powstrzymani. Udaje im się natomiast przebić na styku pozycji polskich pomiędzy Dworcem Zachodnim a Okęciem i dotrzeć aż do placu Narutowicza. Niemiecka piechota następnie obsadza okoliczne zabudowania, tworząc silne gniazda oporu. Dopiero polski kontratak z wykorzystaniem dostępnych w stolicy czołgów pozwala oczyścić ten rejon z niemieckich żołnierzy. Przed południem Niemcy na rozkaz dowódcy zaprzestają natarcia i wycofują się na pozycje wyjściowe. Dowodzący szesnastym Korpusem Pancernym generał Erich Hoepner nakazuje jednak czwartej Dywizji jak najszybsze ponowienie ataku. Następnego dnia rusza zatem kolejne natarcie, tym razem przy silnym wsparciu lotnictwa. Niemcy próbują przebić się w rejonie Pola Mokotowskiego i wyjść na tyły jednostek na Ochocie, jednak kolejny raz atak załamuje się w ogniu polskiej obrony. Szturm ponawiany jest wieczorem na kierunku Woli i Ochoty, jednak ponownie nie przynosi żadnego rezultatu. Niemieckie natarcie zostaje ostatecznie zatrzymane, a próba zdobycia Warszawy z marszu nie przynosi powodzenia. Niemcy po nieudanym szturmie rozpoczęli przygotowania do oblężenia. Sytuacja na froncie jednak uległa zmianie. Podciągane w rejon Warszawy dywizje piechoty zostały zatrzymane, gdyż właśnie zaczynało się polskie uderzenie połączonych armii Poznań i Pomorze nad Bzurą. Zlekceważenie tego kierunku przez dowódców niemieckich spowodowało kolejne zmiany i tak zarówno oddziały czwartej Dywizji Pancernej, jak i pierwszej Dywizji Pancernej, która miała uchwycić przyczółki po wschodniej stronie Wisły, zawróciły nad Bzurę, aby uporać się z zagrożeniem w tym rejonie. W tym czasie w dowództwie obrony Warszawy nastąpiły zmiany.
Powołano do życia Armię Warszawa, na której dowódcę mianowano generała Juliusza Rómmla, byłego dowódcę Armii Łódź. Do stolicy przybywały pokiereszowane oddziały Armii Modlin, Łódź oraz Prusy, których żołnierze byli natychmiast reorganizowani i włączani do obrony miasta. Bitwa nad Bzurą nie zmieniła jednak sytuacji na północy, gdzie Niemcy po bitwie pod Mławą, wypychając armię Modlin, a następnie uderzając w kierunku Brześcia, przekroczyli Narew, a następnie Bug i tym samym Warszawa zagrożona została również od wschodu. Dowództwo Armii Warszawa postanowiło w tym czasie wykonać tak zwane uderzenie na wschód, jednak grupie kawalerii generała Andersa do tego wyznaczonej nie udało się zdobyć Mińska Mazowieckiego i większość jej sił ostatecznie odeszła na południe. Po podejściu w rejon Warszawy od wschodu Niemcy próbowali natarcia z marszu, jednak bezskutecznie, po czym przeszli do działań oblężniczych. Wobec bitwy nad Bzurą część oficerów widziała wręcz konieczność wyjścia przynajmniej części sił z Warszawy, aby uderzyć na tyłowe niemieckie oddziały, odciążając tym samym wojska armii Pomorze i Poznań. W sztabie dowództwa obrony Warszawy pojawiło się kilka koncepcji takiego działania, od bardzo obszernych, mówiących nawet o utrzymaniu stałego, silnego połączenia z Modlinem, po mniejsze lokalne działania ofensywne. Największymi zwolennikami działania ofensywnego byli pułkownik Porwit, podpułkownik Okulicki, pułkownik Tomaszewski oraz podpułkownik Koeb. Najbliżej zaś realizacji takiego planu było siedemnastego września, kiedy rozgrywał się już dramat okrążonych armii polskich nad Bzurą, próbujących przebijać się przez Puszczę Kampinoską do Warszawy. Tego dnia generał Czuma rozkazał przygotować plan wyjścia części jednostek ze stanowisk obronnych i uderzenia w kierunku zachodnim. Według planu do natarcia wyruszyć miało siedem batalionów piechoty i trzy dywizjony artylerii pod dowództwem pułkownika Porwita, które uderzyć miały na tyłowe oddziały trzydziestej pierwszej niemieckiej Dywizji Piechoty i zająć Pruszków oraz Błonie, po czym jak najszybciej nawiązać kontakt z oddziałami znad Bzury i tym samym ułatwić im przejście do Warszawy. Plan ostatecznie jednak został odwołany przez generała Rómmla, a pułkownik Porwit we własnym zakresie zorganizował jedynie wypad trzech batalionów na Bliznę i Chrzanów, które zajęto i wykonano tam wysunięte punkty oporu. Po rezygnacji z większych działań zaczepnych ze strony garnizonu warszawskiego, oddziały Armii Pomorze i Poznań praktycznie bez porozumienia i łączności z placówkami warszawskimi przebijały się przez Puszczę Kampinoską. Pod ciągłym ogniem i bombardowaniem z powietrza generał Kutrzeba wraz z pozostałościami dwóch dywizji piechoty oraz dwóch brygad kawalerii znalazł się ostatecznie w obrębie stolicy. Do stolicy dążyły jeszcze pojedyncze, mniejsze grupy żołnierzy. Ponadto na rozkaz generała Thomeego ciągle utrzymywano składy amunicji w Palmirach, jednak do dnia dwudziestego drugiego września zostały zajęte, a Warszawa odcięta od połączenia z twierdzą Modlin i ostatecznie otoczona ze wszystkich stron.
Choć rozkaz dla Warszawy brzmiał, aby broniła się najdłużej jak to tylko możliwe, aby ściągnąć nań jak najwięcej sił niemieckich i tym samym ułatwić organizowanie wojsk na południu, tak po wydarzeniach z siedemnastego września, kiedy to wojska sowieckie wkroczyły na Kresy Wschodnie, a dnia następnego naczelny wódz przekroczył granicę z Rumunią, sens dalszej obrony stanął pod znakiem zapytania. Od dwudziestego pierwszego września Niemcy przystąpili do systematycznego ostrzeliwania miasta oraz wzmogli bombardowania, siejąc terror wśród ludności cywilnej i przygotowując się tym samym do szturmu generalnego. Do pierwszego natarcia doszło w nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego września z kierunku Modlina. Do ataku na stanowiska w Babicach ruszyli żołnierze dziewiętnastej Dywizji Piechoty i czasowo wtargnęli na polskie pozycje, jednak zostali stamtąd wkrótce wypchnięci przez kontratak. Wyżej na północ po uprzednim ostrzale wyszedł silny atak na Wawrzyszew, jednak również został odparty. Jednocześnie ruszył silny atak piechoty wspartej czołgami na całej szerokości południowego skraju miasta. Niemcy uderzyli na polskie stanowiska wzdłuż fortów Szczęśliwice, Mokotów, Dąbrowskiego oraz Czerniaków. Lokalne polskie kontrataki spowodowały zaciekłe walki w tym rejonie, jednak już za dnia Niemcy zdobyli część stanowisk na forcie Mokotowskim, a następnie Fort Dąbrowskiego i Fort Szczęśliwice. Główny niemiecki nacisk zaznaczył się zatem na północ i południe lewobrzeżnej części miasta. Oddziały Wehrmachtu odpuściły tym samym prawie całkowicie natarcie na prawym brzegu, przerzucając nawet część jednostek z tamtego rejonu przez Wisłę. Następnego dnia trwały walki na całej linii. Nad ranem Polacy podjęli próbę odbicia fortu Szczęśliwice, jednak bezskutecznie. W godzinach późniejszych Niemcy zdobyli również fort Czerniaków, podchodząc pod główne linie obronne w samym mieście. Nie ustawały bombardowania i ostrzał artyleryjski, przez co sytuacja, szczególnie ludności cywilnej, stawała się coraz bardziej dramatyczna. Tego też dnia strona polska postanowiła ostatecznie skapitulować, uznając, iż Warszawa jako punkt oporu wypełniła swoje zadanie. dwudziestego siódmego września nad ranem na rozmowy pokojowe wysłana zostaje polska delegacja z generałem Kutrzebą na czele. Walki lokalnie dalej jednak trwają, ostatecznie przerwane zostają po południu tego dnia. Kapitulacja zostaje podpisana dwudziestego ósmego września, a z dniem trzydziestego września Warszawa przechodzi w posiadanie Niemców i tym samym kończy się jej obrona. W czasie walk po stronie polskiej poległo około dwóch tysięcy żołnierzy, a ponad dziesięć tysięcy zostało rannych. Dalsze sto tysięcy dostało się do niewoli. Po stronie niemieckiej straty to około półtora tysiąca zabitych i pięć tysięcy rannych. W trakcie obrony miasta życie straciło również około dziesięć tysięcy cywilów, a dalsze pięćdziesiąt tysięcy odniosło rany. W wyniku ostrzału i bombardowań duża część miasta uległa zniszczeniu, wliczając w to również obiekty zabytkowe. Szacuje się, że było to łącznie około dziesięć procent miejskiej zabudowy, a dywanowe naloty na Warszawę z końca września były jasną zapowiedzią dramatu, który czekał inne europejskie miasta w najbliższych miesiącach.